Serwus, z tej strony Malinowy Nos. W tym odcinku kolejna część naszego wina pomidorowego, czyli zapraszam do materiału. Wino to nastawiałem jakieś pół roku temu. W międzyczasie dodawałem soku z buraków, żeby taki był kolor ładny pomidorowy, ale jak widzicie, nawet sok z buraków nie pomógł i dalej jest takie żółtawe jak to pomidory. Zresztą jak będziecie robić, to zobaczycie. Także niestety nie udało się uzyskać fajnego koloru. Mógłbym jeszcze raz dodać i przez kilka miesięcy byłby ten fajny kolor, no ale trudno. Takie jest, takie zostanie. Także dzisiaj wleję z nadosadu, który się zebrał i skosztujemy. To jest przedostatnie wino z poprzedniego sezonu, jeszcze tam grejpfrutowe zostało i mam tu pusto, zamykam sezon. I mogę się brać za wina z tego sezonu. Sezon się kończy, a ja ogarniam jeszcze stare wina. Ale mam dobrą wiadomość. Będziemy robić wspólnie projekt Mauser 5. Tak, 5. Pokażę Wam surowiec. Organizuję pół tony cukru. Będziemy nastawiać jeszcze jednego Mausera na pewno w tym roku. I to już w przyszłym tygodniu, jak się uda. A jak wiecie, byłem na dwóch sobotnich spotkaniach w Malinowych Nosach. Byłem w Lublinie w sklepie Malinowy Nos i w Białymstoku. Daleko ode mnie, bo ponad 500 km. Także dziękuję wszystkim za spotkanie, za przybycie. Bardzo dużo osób się zobaczyło ze mną, pogadało. Także jest mi bardzo miło. Dziękuję za trunki, które od Was dostałem w prezencie. Było bardzo sympatycznie, bardzo pozytywne spotkanie, miło było Was poznać. W Lublinie też dostałem bardzo ciekawy prezent, bo planszówkę, alkoplanszówkę od pana Radka, dziękuję bardzo. Może zrobię z tego osobny odcinek. Mam tutaj 3, 6, 9, 12. 12 chyba nalewek albo win. Albo tego i tego. W buteleczkach instrukcje. Dodatkowo instrukcje 1, 2, 3. Także bardzo ciekawe. Może zrobimy, nie wiem, to chyba chodzi o zgadywanie, co to za trunki. Pewnie i tak nie zgadnę, ale zobaczymy, może byśmy zrobili z tego odcinek. I tutaj mam taką z Białegostoku, taką fajną skrzynię. Też wam pokażę, co to jest. I bierzemy się za pomidory. I tutaj mam te próbki do alkoplanszówki z instrukcją. Także ciekawostka, zobaczymy, co tam jest. A tutaj ta skrzynia wojskowa z Białegostoku, ze sklepu Malinowy Nos.
Zobaczcie. Tak, duch puszczy. U nich to jest właśnie popularny <laughs> trunek. To jest właśnie duch puszczy. Tutaj jeszcze covidowe jakieś etykiety. No niestety pusta, ale będę miał okazję sam czymś napełnić. Fajna skrzynia, fajna na prezent. W Białymstoku w sklepie Malinowy Nos można taką dostać. Bardzo fajna. Najlepsze wino w Polsce bym zmienił i mógłbym tu wlać jakieś wino, a tak to będę musiał pokombinować. Tak się prezentuje. Dobra, a teraz wino pomidorowe. Działamy dalej. Pierwsze co, to zleję to wino z nadosadu do pojemnika, które mam przygotowane wężykiem. No i skosztujemy, zobaczymy, co z tym winem dalej będziemy robić i jak smakuje. I winko mam zlane z nadosadu, prezentuje się tak. A zobaczmy, jak smakuje. Pachnie warzywnie. Nie ostro. No, tych papryczek mogłem dać więcej. Nie jest jakieś ostre, praktycznie nie czuć ostrości. A dobrze by było, żeby w tym winie było pomidory, czy jakieś takie warzywa. Czuć. Takie dziwne. No ciekawe. Jest to taki eksperyment, który robiłem wcześniej, więc wiecie, jak to jest z eksperymentami. Więcej papryczek i będzie git. A to wino leci do butelek. 24 litry, około 30 butelek. Także idę po butelki, umyję je i zabutelkujemy to wino, żeby już było ogarnięte. Jeżeli chodzi o słodkość, to nie jest wytrawne, lekko słodkie jest i tak jest git. Nie za słodkie, delikatnie słodkie. Taka ciekawostka. Także butelki i działamy.
I jak widzicie, winko mam już zabutelkowane. Pamiętajcie, że im później butelkujecie wino, tym lepiej. Także jak nie śpieszy wam się, macie wolny balon, to niech to wino postoi w balonie, a butelkujcie później. Im później, tym lepiej. Ja chciałem zwolnić balon, chciałem opróżnić studio, ogarnąć. To będą próbki degustacyjne, więc dlatego je butelkuję, ale tak to by mogło jeszcze postać w balonie. No i w tym materiale to wszystko. Winko jako ciekawostka, to jest materiał nagrany. Jeżeli macie możliwość nastawienia, to pomidory są super na jakieś przetwory, ale winko, czemu nie? Bardziej jako ciekawostka eksperymentalna. Także ja Wam dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego i widzimy się niebawem, a pewnie w winie grejpfrutowym za jakiś czas.
I zapomniałem Wam jeszcze wspomnieć o tym, z czego będzie kolejny mauser. Tutaj jest mauser ze świdośliwy, które będę musiał dosłodzić, bo już pracuję tam, go widać. Gdzieś z 50 kg cukru będzie trzeba dorzucić. Tu mam dwie rurki, będę robił nowe praski, takie większe, taka jak ta, tylko większe. No tutaj mam surowiec na kolejny mauser, piąty już chyba. Koncentraty profumatora imbirowo-cytrynowo-miodowe. Około 500 kg, także cukru tu jest dużo, smaku tu jest dużo. Do tego myślę, że wycisnę sok z jabłek. No zależy, co się trafi, co mi się uda ogarnąć w międzyczasie, to ogarnę i jak tylko załatwię cukier, to będziemy nastawiać. Tutaj są dwa mausery. Jeden do zlania tamtej świdośliwa, a drugi do nastawienia tego nowego winka. Także działamy i będziemy działać.
Serwus!